Boże Miłosierdzie. Artykuł pochodzący ze strony Reformowani kropka info. Warunek zbawienia? Jak czytamy w Ewangelii Mateusza pięć siedem. Błogosławieni miłosierni, ponieważ oni dostąpią miłosierdzia. Czy zbawienie jest zależne od ludzkich aktów miłosierdzia? Jest to niedorzeczność, ponieważ żaden człowiek nie może być doskonale miłosierny, tak jak Bóg. Zatem jedno odstępstwo od reguły skreślałoby zbawionego z Księgi Życia, a to jest niemożliwe. Zajrzyj do Księgi Objawienia trzy pięć. Fragment ten informuje raczej o stale widocznej w wierzącej podstawie miłosierdzia. To jest w osobach wydających owoce Ducha Świętego, którzy uznają swoje duchowe bankructwo, wers trzeci, trwają w upamiętaniu, wers czwarty, są dziećmi pokoju, wers piąty, oraz rozumieją, że nie posiadają wewnętrznej sprawiedliwości, wers szósty. Ludzka niezdolność. Znajdujemy się obecnie w fazie rozważania kwestii Bożego Miłosierdzia skutkującego wiecznym zbawieniem. Otóż nikt sam z siebie nie może zobaczyć swojego prawdziwego duchowego stanu, jeśli nie zostanie o tym przekonany przez Ducha Świętego. Nikt sam z siebie nie może się upamiętać, to dzieło Boże. Pokój między Bogiem a ludźmi nie wynika z poczynienia człowieka, lecz jest dziełem Jezusa Chrystusa, a oparty jest on o Jego sprawiedliwość, która zostaje przypisana wierzącemu przez wiarę i nie jest zależna od ludzkich zasług, uczynków czy nawet chęci. Ewangelia Jana szesnaście osiem. A gdy On, Duch Święty, przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Dzieje apostolskie jedenaście osiemnaście. A więc i poganom dał Bóg pokutę ku życiu. List do Rzymian pięć jeden. Będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Księga Izajasza sześćdziesiąt cztery sześć. My wszyscy jednak jesteśmy jak nieczyści, a wszystkie nasze sprawiedliwości są jak szata splugawiona. Wszyscy opadliśmy jak liść, a nasze nieprawości uniosły nas jak wiatr. List do Filipian trzy, osiem, dziewięć. Owszem, wszystko uznaję za stratę dla znakomitości poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana, dla którego wszystko utraciłem i uznaję to za gnój, aby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości, tej, która jest z prawa, ale tę, która jest przez wiarę Chrystusa, to jest sprawiedliwość z Boga przez wiarę. Innymi słowy, człowiek, ponieważ upadł i martwy w grzechach, jest duchowo niezdolny do żadnego dobrego czynu, który miałby jakąkolwiek wartość w Bożych oczach. Zbawienie należy wyłącznie do Pana Boga. Zadziwia zatem fakt istnienia rozmaitych fałszywych teologii, gdzie naucza się nie tyle ludzkiej duchowej śmierci, co raczej choroby, kładąc jednocześnie nacisk na możliwość czynienia dobra niezależnie od upadku ludzkości. Oddajmy na moment głos uczniom Jakuba Arminiusza.
Dary duchowe albo dobre cechy i cnoty, takie jak dobroć, świętość, sprawiedliwość, nie mogły należeć do woli człowieka, kiedy został po raz pierwszy stworzony. Dlatego też nie mogły być oddzielone po upadku. Według tej późnochrześcijańskiej herezji upadek nie pozbawi człowieka cnoty, dobra, świętości i sprawiedliwości, które można osiągnąć przez sferę Bożego Miłosierdzia. To jedno i to samo jakby powiedzieć, że Boże Miłosierdzie było zależne od uczynku człowieka, a nie różni się niczym od doktryny zbawienia z uczynków. W tym aspekcie arminianizm i pelagianizm rzeczywiście są bratnimi religiami. Chrystus uderza w tę fałszywą formę religijności, krusząc nadzieję faryzeuszy, którzy postrzegali siebie jako sprawiedliwych i dobrych. Przeciwstawi temu prawdę, gdzie jedyną nadzieję na zbawienie mają wewnętrznie skruszeni duchowi żebracy, wyciągający do Boga pokornie ręce w akcie pokuty. Podsumowując, fragment Mateusza dotyczy miłosierdzia, będącego rezultatem działania Ducha Świętego w zbawionym już człowieku. Zbadajmy zatem, jakie cechy posiada miłosierdzie. Definicja słownikowa. W języku hebrajskim miłosierdzie nie odnosi się jedynie do wewnętrznego stanu żalu, pożałowania względem innej osoby, lecz raczej obok uczucia posiada aspekt praktyczny. Słowo chesed, czyli dobroć, życzliwość w praktyce. A. Życzliwość człowieka wobec innego człowieka, przejawiająca się w czynieniu dobrodziejstwa, dające korzyści. B. Życzliwość, zwłaszcza w odniesieniu do ubogich, potrzebujących i nieszczęśliwych. W języku greckim miłosierdzie odnosi się do sfery uczuć. Forma czasownikowa występuje w Słowie Bożym zaledwie dwa razy. Obok tekstu Mateusza w liście do Hebrajczyków, gdzie posiada konotację soteriologiczną. Elechemon, pełen litości, litościwy, współczujący. List do Hebrajczyków dwa siedemnaście. Dlatego musiał we wszystkim upodobnić się do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym najwyższym kapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu. Tutaj słowo kluczowe miłosiernym. Elechemon. Forma czasownika eleos, czyli litość, współczucie, miłosierdzie, występuje w Nowym Testamencie dwadzieścia siedem razy. Cechy miłosierdzia. Miłosierdzie będące wewnętrzną postawą rozumiane jest także jako ludzki akt wynikający z czterech pierwszych cech ogłoszonych przez Chrystusa, czyli osobistej skruchy, wers trzeci. Błogosławieni ubodzy w duchu, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Upamiętania, wers czwarty. Błogosławieni, którzy się smucą, ponieważ oni będą pocieszeni. Wewnętrznego pokoju, wers piąty. Błogosławieni cisi, ponieważ oni odziedziczą ziemię. Przypisanej sprawiedliwości, wers szósty. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, ponieważ oni będą nasyceni. Tylko ci mogą być miłosierni, którzy rozumieją, iż są obywatelami Bożego Królestwa, oczekują pocieszenia od Boga, w życiu doczesnym kierują oczy ku wiecznej, choć oddalonej w czasie nagrodzie. Istotnymi atrybutami towarzyszącymi manifestacji miłosierdzia są czyste serce, z którego ono wypływa, wers ósmy, pokój z Bogiem, będący jego siłą napędową, wers dziewiąty, jego stałość mimo prześladowań i cierpienia, wers dziesiąty oraz jedenasty.
Miłosierdzie jest niezależne od czynników zewnętrznych. To jest oczywiste, ponieważ cały świat tkwi w niegodziwości. Pierwszy list Jana pięć dziewiętnaście. Przez to nie ma miejsca tutaj dla miłosierdzia postrzeganego raczej jako słabość. Jest to zatem cudowna Boża siła przeciwstawienia się złu tego świata. Tylko żebrak może zrozumieć innego żebraka i udzielić mu ze swoich dóbr w potrzebie. Tylko rozumiejący swój upadły stan i Bożą niezasłużoną łaskę jest w stanie odpuścić swojemu winowajcy. Tylko posiadający pokój z Bogiem będzie mógł skutecznie szukać pokoju z ludźmi. Zaś będąc spragnionym sprawiedliwości, człowiek jest gotów znieść cierpienie zadawane przez ten świat. Aspekty miłosierdzia. Co to znaczy być miłosiernym? Tak Żydzi, jak i Rzymianie żyjący w czasach, gdy Chrystus kroczył po ziemi, byli bezlitośni. Reprezentowali oni raczej takie cechy jak pycha, duma, patrzenie z góry na innych, potępienie, gloryfikowanie sprawiedliwości, władzę i siłę. Rzymski obywatel mógł skorzystać z prawa patria potestas. I jeśli dziecko zrodzone z prawowitego małżeństwa nie odpowiadało jego oczekiwaniom, mógł je po prostu zabić bez ponoszenia prawnych konsekwencji. To samo dotyczyło życia niewolników. Żydzi z drugiej strony byli legalistami, pozbawionymi skrupułów, fanatykami gotowymi w imię religii skonsumować najbiedniejszych i poteptać Boże nakazy dbania o rodzinę w imię ludzkiej tradycji. Słowa Jezusa godziły w oba systemy. Niektórzy uważają, że miłosierdzie okazywane przynosi obopólną korzyść stronom zaangażowanym w myśl idei: jeśli będziesz dobry dla innych, inni będą dobrzy dla ciebie. Choć jest w tym stwierdzeniu nieco biblijnej prawdy, przykład pierwszy list Piotra trzy trzynaście. Kto wyrządzi wam zło, jeśli będziecie naśladowcami dobra, to wystarczy spojrzeć na osobę Pana Jezusa, aby natychmiast zweryfikować to stwierdzenie. Chrystus, doskonały wzór miłosierdzia, nieustannie uzdrawiał z chorób, wypędzał demony, wskrzeszał, głosił Ewangelię zbawienia, został potraktowany bezwzględnie przez tych, którym miłosierdzie okazał. Skazano go niewinnie na ukrzyżowanie. Ci, którzy zostali przez niego uzdrowieni, zażądali później jego krwi. Nie jest to zatem właściwie rozumiane miłosierdzie. Miłosierdzie nie jest powszechnym współczuciem, lecz szczerym i bezinteresownym aktem, mającym na celu dobro osoby, której jest okazywane. Praktyczny aspekt miłosierdzia może zrozumieć nam krótkie podsumowanie rzeczywistych jego przejawów. Dzieje apostolskie dwadzieścia trzydzieści pięć. We wszystkim wam pokazałem, że tak pracując musimy wspierać słabych i pamiętać o słowach Pana Jezusa, który powiedział: bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, samotnych obdarzyć towarzystwem, zranionych opatrzyć, bezdomnych dać schronienie, grzech przebaczyć. Miłosierni obywatele Królestwa Bożego są uniżeni i przez to potrafią wczuć się w sytuację drugiej osoby, bezinteresowni, skorzy do pomocy i przebaczający. Miłosierdzie a przebaczenie. List do Tytusa trzy pięć. Nie z uczynków sprawiedliwości, które my spełnialiśmy, ale według swego miłosierdzia zbawił nas przez obmycie odrodzenia i odnowienie Ducha Świętego. Psalm siedemdziesiąt osiem, trzydzieści osiem.
On jednak, będąc miłosiernym, przebaczał ich nieprawości i nie wytracał ich. Często odwracał swój gniew i nie pobudzał całej swojej zapalczywości. Miłosierdzie to element zbawienia. Fragment listu do Tytusa, jak i psalm ustanawiają relację pomiędzy miłosierdziem a przebaczeniem, dowodząc jednocześnie niezmienności Bożego charakteru. Bóg zbawił wybranych, ponieważ jest bogaty w miłosierdzie. Jak czytamy w liście do Efezjan cztery pięć. Lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, ożywił nas. Miłosierdzie stoi za odpuszczeniem grzechów. Miłosierdzie i przebaczenie są ze sobą nierozerwalnie związane, ale to do Pana, naszego Boga, należą miłosierdzie i przebaczenie, choć zbuntowaliśmy się przeciwko Niemu. Księga Daniela dziewięć dziewięć. Przebaczenie następuje po szczerym wyznaniu grzechów. Psalm sto trzydziesty, jeden do osiem. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj mojego głosu. Nakłoń swych uszu na głos mojego błagania. Panie, jeśli będziesz zważał na nieprawości, o Panie, któż się ostoi? Ale u Ciebie jest przebaczenie, aby się Ciebie bano. Oczekuję Pana, moja dusza oczekuje i w Jego słowie pokładam nadzieję. Moja dusza oczekuje Pana bardziej niż strażnicy świtu, bardziej niż ci, którzy strzegą do poranka. Niech Izrael oczekuje Pana. U Pana bowiem jest miłosierdzie i u Niego obfite odkupienie. On sam odkupi Izraela ze wszystkich jego nieprawości. Nie można myśleć o przebaczeniu bez zrozumienia jego źródła, którym jest miłosierdzie. Jednakże przebaczenie jest jedynie jednym z przejawów miłosierdzia. Nie powinniśmy zawyżać znaczenia miłosierdzia do ujęcia soteriologicznego. Miłosierdzie jest znacznie szerszym pojęciem niż, niż przebaczenie, ponieważ nie każdy akt miłosierdzia wiąże się z przebaczeniem. Wsparcie finansowe potrzebującego brata w wierze to przejaw miłosierdzia. Pierwszy list Jana trzy siedemnaście. A kto miałby majętność tego świata i widziałby swojego brata w potrzebie, a zamknąłby przed nim swoje serce, jakże może mieszkać w nim miłość Boga? Świat nie, nieożywiony jest pełen Bożego miłosierdzia. Psalm sto dziewiętnaście, sześćdziesiąt cztery. Panie, ziemia jest pełna Twego miłosierdzia. Zachowanie od wrogów i pobłogosławienie to akt Bożego miłosierdzia. Pierwsza Księga Mojżeszowa trzydzieści dwa dziesięć. Nie jestem godzien wszelkiego miłosierdzia i całej wierności, które okazałeś swemu słudze, bo tylko o lasce poszedłem ten, przeszedłem ten Jordan, a teraz mam dwa obozy. Boża opatrzność to przejaw miłosierdzia. Księga Nehemiasza dziewięć dziewiętnaście. Ty jednak na swoim wielkim miłosierdziu nie opuściłeś ich na pustyni. Słup obłoku nie odstępował od nich we dnie, prowadząc ich na drodze, ani słup ognisty w nocy, oświetlając ich drogę, którą mieli iść. Miłosierdzie jest czymś więcej niż przebaczenie. Nie ma mowy o przebaczeniu, jeśli nie stoi za nim miłosierdzie.
Przebaczenie zawiera się w miłosierdziu. Jak pisał G A Packer, Teologia systematyczna. Jest niepodważalną prawdą, że wszyscy w wierze przychodzą do Chrystusa, znajdują miłosierdzie. Wybrani, słysząc propozycję Chrystusa, są skutecznie powoływani przez Ducha Świętego do wiary. Zarówno zaproszeni, jak i skutecznie powoływani są błogosławieństwem zapewnionym przez zastępczą śmierć Jezusa za nasz grzech. Miłosierdzie a miłość. List do Efezjan dwa, cztery, pięć. Lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, z powodu swojej wielkiej miłości, którą nas umiłował. I to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni. Przebaczenie wypływa z miłosierdzia. Miłosierdzie wypływa z miłości. Oto jedyny powód Bożego miłosierdzia, niezasłużona miłość. Jednak błędem jest brak rozróżnienia rodzajów miłości, jakiej Bóg udziela światu i poszczególnym ludziom. Miłość łaskawa. Bóg pasywnie powstrzymuje się przed zniszczeniem świata za grzech. Jest to niezasłużone miłosierdzie, przyjazne nastawienie, które spada na wszystkich, nawet największych grzeszników. Miłość korzyści. To powszechnie aktywne okazywane przez Boga miłosierdzie nawet potępionym. Bóg ich karmi, poi, daje czas pokoju mimo winy. Miłość zadowolenia. Bóg nie miłuje wszystkich w najwyższym stopniu, jak swego Syna, ponieważ nie wszyscy otrzymują łaskę zbawienia. Miłosierdzia tego dostępują jedynie owce. Wszyscy wybrani, przeznaczeni jeszcze przed założeniem świata, by stali się częścią Jego Kościoła. Miłosierdzie jest czymś więcej niż przebaczenie, a miłość czym więcej niż miłosierdzie. Nie ma mowy o przebaczeniu, jeśli nie stoi za nim miłosierdzie, które z kolei wynika z miłości. Boża miłość jest przyczyną przebaczenia. Miłosierdzie zakłada istnienie problemu i czasowo operuje w potrzebie. Miłość zaś jest stała i wynika z afektu i może operować poza problemem. Bóg miłuje swego Syna, który nie potrzebuje miłosierdzia. Syn miłuje Ojca, który nie potrzebuje miłosierdzia. Bóg miłuje święte anioły, które nie potrzebują miłosierdzia. Anioły miłują Boga, który nie potrzebuje miłosierdzia. Bóg będzie miłować zbawionych przez całą wieczność, bez potrzeby okazywania miłosierdzia. Jak pisze dalej G A Packer. Bóg nie jest dłużny grzesznikom jakiegokolwiek miłosierdzia. Zasługują oni wyłącznie na potępienie. Zatem godne podziwu oraz niekończącej się chwały jest to, że wybrał On do zbawienia kogokolwiek. Co więcej, jego wybór oznacza decyzję ofiarowania własnego Syna, aby cierpiał jako niosący na sobie grzech wybranych. Rzymian osiem trzydzieści dwa. Miłosierdzie a łaska. Psalm sto trzy osiem. Łaskawy i litościwy jest Pan, nieskory do gniewu i pełen wielkiego miłosierdzia. Drugi list Jana jeden trzy. Łaska i miłosierdzie i pokój od Boga Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa, Syna Ojca. Niech będzie z wami w prawdzie i w miłości. Czy miłosierdzie to łaska, a łaska to miłosierdzie? I tak, i nie. Termin miłosierdzie i wszystkie jego pochodne zawsze odnoszą się do elementów bólu, nędzy i rozpaczy będącej bezpośrednim lub pośrednim rezultatem grzechu. Grzech osobisty lub wynikający z zamieszkiwania w upadłym świecie.
Miłosierdzie zawsze zakłada istnienie problemu i zajmuje się skutkami grzechu i oferuje ulgę w cierpieniu. Zajmuje się negatywnymi skutkami. Łaska rozprawia się z samym grzechem i oferuje amnestię, to pozytywna strona działania. Pierwsza jest łaska, która eliminuje grzech. Następnie przychodzi miłosierdzie, uwalniając z kary i zapewniając lepszy stan. Doskonale ilustruje to przykład miłosiernego Samarytanina. Ewangelia Łukasza dziesięć, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć. Miłosierdzie, eliminacja skutków problemu. trzydzieści trzy do trzydziestu czterech. Ewangelia Łukasza dziesięć. Lecz pewien Samarytanin, będąc w podróży, zbliżył się do niego, a gdy go zobaczył, ulitował się nad nim, a podszedłszy, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Łaska, zapewnienie lepszych warunków. trzydzieści cztery do trzydziestu pięciu. Potem wsadził go na swoje zwierzę, zawiózł do gospody i opiekował się nim, a nazajutrz odjeżdżając wyjął dwa grosze. Dał o gospodarzowi i powiedział: opiekuj się nim, a wszystko, co wydasz ponadto, oddam ci, gdy wrócę. Miłosierdzie mówi, nie będzie piekła. Łaska zaś mówi, będzie niebo. I są jak dwie strony tego samego medalu. Jak pisze dalej G A Packer, Teologia systematyczna. Miłosierdzie, czyli inaczej współczucie i litość, to środki, za pomocą których okazujemy życzliwość wobec osób w trudnej sytuacji poprzez ratowanie ich z kłopotów oraz cierpliwość, wyrozumiałość i powściągliwość w okazywaniu gniewu. To dobroć, która nie ustaje w okazywaniu życzliwości osobom trwającym w grzechu. Miłosierdzie a sprawiedliwość. Druga Księga Mojżeszowa trzydzieści cztery, sześć, siedem. Wtedy przechodził Pan przed nimi i wołał: Pan, Pan Bóg miłosierny i litościwy, nieskory do gniewu, a bogaty w miłosierdzie i prawdę, zachowujący miłosierdzie nad tysiącami, przebaczający nieprawość, przestępstwo i grzech, lecz nie usprawiedliwiający winnego, nawiedzający nieprawość ojców na synach i na synach ich synów do trzeciego i czwartego pokolenia. Jak to możliwe, że sprawiedliwy Bóg może być zarazem miłosierny? Jeśli bowiem przebaczy grzechy, nie wymierzając sprawiedliwości, będzie niesprawiedliwy. Jeśli zaś wymierzy sprawiedliwość, nie przebaczając żadnych grzechów, nie będzie miłosierny. Czy Bóg może usunąć grzech grzesznika? Tak. I stało się to możliwe dzięki zastępczej śmierci Chrystusa, który został przez Boga ukarany w miejsce grzesznika. Przypisane mu zostały wszystkie grzechy wszystkim wybranych do zbawienia i Bóg je w nim osądził. Księga Izajasza pięćdziesiąt trzy, pięć, sześć. Lecz On był zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Kara dla naszego pokoju była na nim, a jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, a każdy z nas zboczył na swoją drogę. Pan włożył na niego nieprawość nas wszystkich. Drugi list do Koryntian pięć, dwadzieścia jeden.
On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Pierwszy list Piotra dwa, dwadzieścia cztery. On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom, żyli dla sprawiedliwości, przez jego rany zostaliście uzdrowieni. List do Rzymian osiem, trzy, cztery. Co bowiem było niemożliwe dla prawa, w czym było ono słabe z powodu ciała, Bóg posławszy swego Syna w podobieństwie grzesznego ciała i z powodu grzechu potępił grzech w ciele, aby sprawiedliwość prawa wypełniła się w nas, którzy postępujemy nie według ciała, ale według ducha. Bóg Syn dobrowolnie przyjął ludzkie ciało, aby usatysfakcjonować Bożą sprawiedliwość. Właśnie dlatego Boże miłosierdzie nie narusza Bożej sprawiedliwości. Grzech nie zostaje usprawiedliwiony przez głupkowaty sentymentalizm. Jedyną możliwością udzielenia człowiekowi miłosierdzia przez Boga jest uprzednia zapłata za ceny za grzech. Uczynił to Chrystus. Bardzo powszechnym jest istniejący we współczesnym pseudochrześcijaństwie pogląd, gdzie Bóg po prostu udzieli miłosierdzia, zapominając o swojej sprawiedliwości. Tu każdy grzech i forma duchowego zwyrodnienia jest akceptowana. Jednakże prawdziwy Bóg jest miłosierny tylko wtedy, gdy najpierw przedstawiona zostaje prawda o tym miłosierdziu. Sentymentalizm nie zbawia. List do Jakuba dwa, dziesięć, dwanaście. Kto bowiem przestrzega całego prawa, a przekroczy jedno przykazanie, staje się winnym wszystkich. Bo ten, który powiedział, nie będziesz cudzołożył, powiedział też, nie będziesz zabijał. Jeśli więc nie cudzołożysz, ale zabijasz, jesteś przestępcą prawa. Tak mówcie i tak czyńcie, jak ci, którzy mają być sądzeni przez prawo wolności. Sąd bowiem bez miłosierdzia odbędzie się nad tym, który nie czyni miłosierdzia, a miłosierdzie chlubi się przeciwko sądowi. Nieupamiętani grzesznicy, którzy nie akceptują prawdy o ofierze Chrystusa, nie dostąpią Bożego miłosierdzia. Jest to ofiara skończona i w pełni wystarczalna, która zakrywa wszystkie grzechy, w tym grzech niewiary. Odrzucenie prawdy o wystarczalności ofiary Chrystusa na rzecz utracalności zbawienia to odcięcie się od jedynej możliwości zbawienia. Miłosierdzie jest większe od przebaczenia, mniejsze od miłości, różne od łaski i jest jedną ze sprawiedliwości. Jak pisze dalej G A Packer. W swoim miłosierdziu Bóg, gniewny sędzia, posłał swego Syna na świat, by doprowadzić do tego niezbadanego pojednania. Nie wyglądało to jednak tak, że dobrotliwy syn udobruchał swego szorstkiego ojca. Inicjatywa należała do ojca. Mówiąc słowami Jana Kalwina, to też na cudowny i Boży sposób kochał nas już wtedy, kiedy jeszcze nienawidził. A jego dar dla nas w postaci syna, jako tego, który wziął na siebie karę za nasz grzech, był owocem tej miłości. W całej swojej służbie pośrednictwa syn wykonywał wolę swojego ojca. Odniesienie do człowieka. Jak pisze dalej G A Packer.
Wszyscy chrześcijanie, a zatem wszystkie zbory Kościoła na ziemi, są wezwani do praktykowania uczynków miłosierdzia i współczucia, dogłębnej miłości bliźniego, która reaguje szczodrze na wszelkie przejawy ludzkich potrzeb. Człowiek miłosierdzie nie tylko znosi obelgi złych ludzi, ale też jego ręce otwierają się we współczuciu względem tych właśnie złoczyńców. Jest współczujący i wybaczający, łaskawy, miłujący. Nie jest jednak sentymentalny, aby przymykać oko na zło i pozwalać, aby grzech kroczył bezkarnie w jego obecności. Nie zaniecha konfrontacji zła tylko dlatego, że jego sprawa ma negatywne uczucia, czy też jest zrozpaczony. Miłosierdzie oznacza, że wierzący zwraca się do złoczyńcy z całkowitym przebaczeniem, z miłością i łaską wtedy i tylko wtedy, gdy prawda o grzechu zostaje zaakceptowana. Psalm dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. Niegodziwy pożycza i nie zwraca, a sprawiedliwy lituje się i rozdaje. Postawa braku miłosierdzia oznacza brak narodzenia na nowo. Taka osoba nie zostanie przez Boga ułaskawiona. Okrutny człowiek będzie przejawiał swoje zapędy nie tylko względem ludzi, ale i zwierząt, dowodząc swojej niesprawiedliwości. Psalm sto dziewięć, szesnaście. Dlatego, że nie pamięta, aby okazać miłosierdzie, ale prześladował człowieka nędznego i ubogiego, a strapionego w sercu chciał zabić. Księga Przysłów dwanaście, dziesięć. Sprawiedliwy dba o życie swojego bydła, a serce niegodziwych jest okrutne. Jednakże udzielenie miłosierdzia przez człowieka nie jest przyczyną jego zbawienia. Jest to owoc narodzenia z góry, rezultat działania Ducha Świętego w człowieku zbawionym, Boży dar. List do Rzymian dwanaście, sześć, osiem. Mamy więc różne dary według łaski, która nam jest dana. Jeśli ktoś okazuje miłosierdzie, niech to czyni ochoczo. Każdy dar dobry ma swoje źródło w Bogu, a cały świat tkwi w rękach niegodziwego i nie jest dobry. Miłosierdzie zatem nie jest z tego świata. Nie ma swego naturalnego źródła w upadłym człowieku, lecz w Bogu jedynie. Jak pisał Jan Kalwin, Instytuty jeden, dwa, jeden. Musimy być przekonani nie tylko o tym, że jak kiedyś Bóg stworzył świat, że podtrzymuje go swoją nieograniczoną mocą, rządzi nim swoją mądrością, zachowuje go przez swoją dobroć, a w szczególności rządzi ludzką rasą w sprawiedliwości i sądzie, dźwiga ją w miłosierdziu, osłania swoją protekcją, ale także nigdzie nie znajduje się cząstka światła, mądrości, sprawiedliwości, mocy, prawości czy prawdziwej prawdy, która z niego nie wypłynie, a której on nie jest przyczyną. Miłosierdzie nie jest naturalną cechą człowieka. Jest raczej Bożym atrybutem manifestowanym na tym świecie przez zbawionych, czyli tych, którzy uznają swoje duchowe bankructwo, trwają w upamiętaniu, są dziećmi pokoju i rozumieją, że nie posiadają wewnętrznej sprawiedliwości. To ponadnaturalna cecha dzieci Bożych. Ewangelia Łukasza sześć, czterdzieści sześć. Dlatego bądźcie miłosierni, jak i wasz Ojciec jest miłosierny. Na podstawie nauczania Johna MacArthura.